Dzień dobry, cześć, witajcie. Tak, to znowu dzisiaj nagrywamy Minecrafta. No. Pamiętacie tą jeszcze serię z Minecrafta? Jak ktoś pamięta, to niech zostawi łapkę w górę. No. Kolejny film z tego. Ale to już było dawno okropnie. No, zostawicie łapę w górę i subskrypcję. Bo tak to, jak będziemy, widzicie ten nether? Jak w nim będziemy, to wiecie, co się stanie? Postawimy łóżko i wybuchnie. I klikniemy na początku lewym przyciskiem myszy. Ja już włączam. Tak, wbijamy na nasz świat do nagrywania. Jak już to dawno w ogóle nie było. Więc wchodzimy. Napiszcie pod innymi filmami, czy na dyskusjach, tylko musicie mieć laptopa, czy tam komputer. Napiszcie, czy chcecie, abym nagrywał na serwerze. No dobra. Czyli my teraz wiem, co zaczniemy robić. Mamy żelazo, chyba żelazka nie mamy. Żelazka, co? Tu już łaziliśmy. Mam pomysł, o kurde. Patrzcie, jak ten lata prawdziwy dream. Kurde! Nie widzieliście. Dobra, ja teraz gdzie on jest? Nie wiem, po co to robiłem, ale nie wnikajcie, ok? Jak mogłem go po prostu zajść. O, tu jest. Łatwo. Mamy chleb, mamy chleb. Nikt nie wiedział, nikt nic nie widział. Okej. Zrobimy sobie, jak to zwykle będzie. Ile to jest? 2, 3, będzie 6 i 6, zgadłem? No. A jakoś jak ja grałem, zrobiłem, miałem dwie kości, no, a zrobiłem, a wyskoczyło mi, kurde, ile to było? 7? A czy 6? A takie jest dziwne, czemu mi pies styka z okna? Co się z tymi psami dzieje? Nie wnikajcie, jak będzie takie coś słychać. A co się robi w Minecrafcie? Widzicie tego przemiłego pana, który jak mnie czaśnie, to padnę. Co? Nie, nie, jak mnie walnie, tak. Nikt nie słyszał, proszę was, nikt tego nie słyszał, okej? Prawdziwy Minecrafter zabija... Jezu. Nawet mi się łopata zniszczyła, takim jestem lamusem. Dzień dobry, panie duży, halo, panie, dobra. Kurde!
Nic nie widzieliście. Udajcie, okej? Mówiłem, że to jest bardzo niemiły pan. Mówiłem. Więc sami z takim panem nigdy nie zadzierajcie, bo jest on zrobiony z przemiłego i mocnego, potrzebnego nam, odsuń się, okej, żelaza. Więc teraz se po prostu koło niego przejdziemy, pozbieramy itemki jakby nigdy nic i się będziemy dziwić, czemu ten itemek leży na drzewie. Och, zabierzemy sobie te szyby. Jakie szyby? Co ja mówię? Dobra. Czekajcie. Dobra, mam. Ach. Jak sikierki mu siadło. No padł. On jest mega mocny, nawet już mi sikierka padła. Ja go tylko obijam po pół serduszka przed chwilą. A mogę mu zadać takiego mocnego knoka? Czekaj. Ała, kurde! To mi do oka wleciało, poczekajcie. Ała, kurde. Jakieś mi do oka mało wleciało, dobra, nieważne. Ach. Jej. Ile? Już widzę, że będzie 2 żelaza, naprawdę. Ja nie potrzebuję kwiatka. 5 żelaza! Co ty tu robisz? Jakiś rekord. Po prostu nie żartuję. 5 żelaza to nie jest nic. To po prostu nie jest nic takiego dobrego. O. Idziemy do naszego domku, który trochę tak wygląda. Super, tak. Super domek, który wygląda jak kaczka. Napiszcie w komentarzach, jak to będzie się nazywało. Ten domek, który wygląda jak kaczka. Może domek kaczka lub kaczka domek, albo domek kaczki. W sumie my nie mamy kaczki, bo w Minecrafcie nie ma kaczek. A co jakbyśmy jej dodali? Poza sposobem użycia kaczkomózgu. Co? Ja bym się na wędkę nie skusił. Teraz będziemy pół odcinka wędkować, więc się przygotujcie. Naprawdę jestem głupi. Już prawie całe żelazo. Co ty tutaj robisz? Przepraszam bardzo. Masz sadzonkę. Rzuć sobie. No, masz sadzonkę.
Bo kiedyś ten villager jak do mnie przyszedł, a może... O, no masz. I tak wszystko to po kolei wrzucał, co mu dałem. A teraz nawet nie chce się do mnie zbliżyć. Ja ci nie... Po prostu weźmiemy sobie sadzonkę, damy tu, a to skopiemy. Łatwo. Tak myślę, Okej, ładnie wygląda. Ej, przyznajcie, to wygląda jak bambus. O, od tej strony wygląda jak bambus. A nie, nie będę tego drzewa niszczył. No, bo tam jest domek na drzewie. Dobra, po prostu idę tutaj zniszczyć. Haczu, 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 haczu. A, co chwilę mi się coś kończy. Teraz mi się skończył na przykład, jak się nazywało to? Kilof. Już mam jakieś zaniki pamięci powoli, co się ze mną dzieje. Dobra. Magiczne drewno. Ej, a tutaj wiecie, co mnie ciekawi? Jak ten Steve robi te patyki? Patrzcie, bo on ma drewno, co nie? I jak on z tego drewna... Pytanie, jak to rozwala. A drugie pytanie jest w tym. On to niby rozwala ręką, ale jak on to robi na deski, jak on nie ma nic przy sobie? Wytłumaczycie mi to? Albo jak on robi z desek patyki, co on to łupie ręką na kawałki? To będzie tak kilo, to jest. A jak zrobić to coś? A. Naprawdę ja się o wszystkim dowiaduję ostatni. Co ja chciałem zrobić? Okej, pamiętam. Stać mnie, stać mnie. Okej. Czemu dostałem teraz achievementa za tego pikaksa, jak już, jak to się nazywa? Jak już dawno miałem go. Teraz czekania 100 lat, zanim coś z nas złowi. Jak złowi 5 czy parę rzeczy, to się widzimy. Ale miałem fajny sen, że łowiłem rybę i wyłowiłem karpia. No okej, idziemy łowić.
O! Dobra, naprawdę jak coś wyłowię, to się widzimy. Jak coś ciekawego wyłowię, to się widzimy. Na razie wyłowiłem co... Śledzia i karpia. Czy łososia. To no, czekajcie, coś płynie, płynie. Dobra, naprawdę, jak coś konkretnego wyłowię, się widzimy. Wiecie, co się stanie, jak ktoś zje lilię wodną? Patrzcie, jemy lilię wodną, wcinam ją, patrzcie, co mi się zaraz zacznie. Kurde, zjadłem tej za dużo tej lilii wodnej. O kurde, o kurde. O nie, mam zdechłości. Co? Co? Kurde, o. Trochę za dużo zjadłem tej lilii wodnej. Zjem sobie rybcie, pypcie, liże hopypcie. Co? A, zapomniałem, że mam jeszcze efekt zatrucia. Ile on będzie trwał? Naprawdę? 30 sekund? Chcę chleb tutaj wyjmę na bok. Dobra, idę łowić. Patrzcie, pokażę wam śmiesznego buga. Jak chcecie to wykonać, to robicie tak. Wędka musi być w wodzie, tylko trzeba trafić tak, żeby spławik był idealnie, to nie jest bug, ale takie fajne. Spławik był idealnie przy... O, właśnie tak. A może być pod. I teraz patrzcie. Odsuwacie się od tego spławika i czekacie na rybę. To potrwa totalnie chwilę. No, gdzie jesteś, rybo? Ja cię zmarnowałem swoją szansę. Czekajcie. Okej, teraz czekamy. Co strzeliło? Czekamy na rybę i żebym teraz tego nie zepsuł. O, płynie, płynie, płynie. Kurde, nie zadziałało, ale... Ta ryba jest tu przez to, że jak miałem przy tym, może wam zadziała. Albo gdzieś tak przy tym. Albo to było pod tym, nie pamiętam. Chyba pod lub przy, to musicie sam sprawdzić. I jak się nazywa, zadziałało. Dlatego tą rybę wyszczeliło aż tutaj. Czekajcie, dajcie mi chwilę, tylko coś zrobię.
Dobra, powinno być git. Powinno teraz być gites, majonez, liże, opones. Co? Dobra, czekamy teraz. Na oponenta. Ej. Dobra, łowimy cały czas. Okej, płynie, płynie, patrzcie, patrzcie. No, tak jakby. A patrzcie na takiego jednego buga. Teraz trzeba czekać, aż ryba przypłynie i patrzcie. Tylko się nie udusić pod wodą. Jak ją gdzieś będziecie widzieć, szybko zanurkować pod łódkę. O! Kurde, nie działa. Ale kiedyś mi się coś takiego stało, że jakby... Widzicie tą rybę? Dropnąłem ją kiedyś. I ona jakby tak nigdy nic, leżała sobie, jakbyście ją położyli. Już wam pokażę. Tak, tylko teraz szybko na prostego. Już wam pokażę. O! I teraz tak na prostego, jak było przed chwilą. Nie może mi jakieś wypaść wędka szczęściem, która tam jest czwórka, piątka czy ileś tam? Dobra, łowię chwilę. Nie było nic jak zwykle. Gdzie jakaś tam mi się rozdymka trafiła i ten lamus. Dwie rozdymki trafiłem. A ja mam pomysła. Tylko sobie chlebek Nie, nie. Czekajcie, daj. Albo nie, nie odregeneruj mi się. Proszę, nie odregeneruj się. Dobra. Teraz patrzcie. Jem sobie rybę, szybko idę się. A nadal miałem zatrucie. <laughs> Taka prościzna. 36 sekund. Ileś tam. A no cały czas miałem na sobie zatrucie i poszłem spać. Bóg na to, żeby was nie było zatrucie. Widzicie? Na tym odcinku jest dużo bugów. I czemu mam całego deleta w ekwipunku? Czekaj, czekaj, a tutaj można są komendy? Komend nie ma. Widzicie czerwonego? Nawet error jest. Dobra.
Pójdę jeszcze w jedno miejsce, gdzie powinno być... Gdzie mogą być skarby. Czyli tu. Nie, nie. Co niby zrobię? Aha, bo zjadłem. To, żeby przez jakąś chwilę tam was nie biło. Teraz wpływ... Ja sobie wpłynę na... Ej, zobaczcie, co jest stanie. Jak dam to, a wpłynę na spławik i spławik będzie teraz cały czas na tym. Co się stanie z rybą, czy czymś tam, co trafia? Dobra, czekam. Uuu! Co jest? Nie muszę daleko chodzić po rybę. Tylko będzie prost przy łódce. Ale fajno. Okej, czekanko. Ej, to się coś szybko ryby łapią. Łowię to już od chwili, a to są moje jedyne łupy, jakie teraz złowiłem. Łosoś, barwnik, to jest mega dziwne. I reszta są jakieś ryby i to od squida. To jest co teraz złowiłem, naprawdę. Wiecie co? Dobra, tak wiem, magiczny teleportaż nie był tu pisany, ale w połowie wyłączył mi się film, więc ja już się będę żegnać. Stawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję wam, że oglądaliście. Wcinamy sobie jeszcze marchewkę. No, do zobaczenia i cześć! Sub, łapa i kobel. Elo.